Puls biznesu do słuchania.
Dzień dobry, nazywam się Marcel Zatoński, a to jest Puls Biznesu do słuchania. Być może jestem tak zwanym dziadersem, ale muszę Państwu na samym początku dzisiejszej audycji powiedzieć, że kiedyś to były czasy, a teraz to, panie kochany, szkoda języka strzępić. Rok temu o tej porze nagrywałem podcast o przedświątecznej gorączce zakupowej i o tym, jak wszyscy oddajemy się radosnej konsumpcji. Teraz, w czasie pandemii, mówienie o świątecznej gorączce byłoby dowodem złego smaku albo braku smaku, co zresztą na jedno wychodzi. Pandemia towarzyszy nam każdego dnia i na pewno nie jest powodem do żartów. Życie idzie jednak do przodu i znów, jak przed rokiem, jesteśmy u progu świąt. I mimo diametralnie innych okoliczności znów oddajemy się konsumpcji i robimy wyjątkowo duże zakupy, choć niewątpliwie te święta będą chudsze od poprzednich. Polacy pytani w listopadzie przez firmę doradczą Deloitte zapowiadali, że wydadzą na tegoroczne święta średnio tysiąc trzysta osiemnaście złotych, czyli o dwadzieścia dziewięć procent mniej niż rok wcześniej. Dwie trzecie zapowiadało, że zredukuje liczbę wizyt w sklepach stacjonarnych i kontakty z innymi ludźmi. Planowało też zabrać się za kupowanie prezentów znacznie wcześniej niż zwykle. Jak to wygląda w praktyce na tydzień przed świętami? Czy będą one dla handlowców dużo chudsze niż w poprzednich latach? A może niektórym będzie lepiej? Co się robi, by zapewnić bezpieczeństwo kupującym, a jednocześnie co się robi, by kupowali jak najwięcej? O tym wszystkim będą mogli Państwo posłuchać w dzisiejszym podcaście. No i oczywiście, jak to w święta, będzie karp. Zapraszam do słuchania.